Dobry, cześć i czołem. Witam się z Wami. Chciałam nagrać taką krótką informację tylko. Otóż mamy dzisiaj wtorek. Wczoraj był poniedziałek, byłam u lekarza, bo miałam wizytę. Miałam wizytę z dwóch powodów. Pierwszy powód to było to, że dalej mam te problemy z żołądkiem, a drugi przede wszystkim, że dostałam skierowanie na badania od dietetyczki i chciałam sobie te badania zrobić. Byłam świadoma tego, że część tych badań będę musiała wykonać prywatnie, bo wiedziałam, że kasa chorych tego nie sponsoruje. Już miałam swego czasu taki przypadek, że powiedzieli mi, że nie ma powodu żadnego, żebym ja wykonywała takie badanie. Musiałam sobie za nie wtedy sama zapłacić i okazało się, że powód był. Tak czy owak, byłam wczoraj u tej lekarki z tym żołądkiem i po skierowanie na badanie. No i co się okazało? Ja dzwoni jakiś telefon, myślałam, że gdzieś coś u mnie, ale nie. I co się okazało? Poszłam do pani doktor, no i pani doktor no pyta się, z czym przychodzę, więc ja mówię, to była ta sama, która mnie w ogóle wcześniej z tym żołądkiem przyjmowała, więc ja mówię, że w dalszym ciągu mam problemy z żołądkiem, jest odrobinę lepiej, co nie zmienia faktu, że nadal cierpię. I druga sprawa, że mam taką listę badań, którą chciałabym sobie zrobić, potrzebuję skierowania. No i ta pani się pyta, no okej, to a na co mi te badania? Tym żołądkiem się tam nie przejęła za bardzo, więc ja mówię, że te badania są mi potrzebne do dietetyka, bo poszłam do dietetyka. A po co ja tam poszłam? Ja mówię, no po pierwsze, że wreszcie chcę schudnąć, bo próbuję już kilka lat i jakoś sama sobie nie radzę. A po drugie, że no, mam przeróżne dolegliwości, cierpię na różne jakieś takie dolegliwości i być może, że zmiana jedzenia w tym pomoże. Nie wiem, może będę się lepiej czuła, po prostu po to idę. A ona tak wysłuchała, jak ja o tych dolegliwościach powiedziałam, to ona z taką kpiną do mnie, no i co pani ta dietetyczka zaleciła? Ja w szoku, bo nie sądziłam, że ta kobieta będzie taką ignorantką, jak ja jej to powiem. I załapałam szybciutko i sobie myślę, no nie wyskoczę, że jem pół kilo mięsa dziennie, tylko po prostu powiem, że jeszcze nic. Że na razie to mi zaleciła te badania i spisywać, co ja jem i ile tego jem, mam to spisywać. A dopiero po tych badaniach i po tym teście, ile ja jem, to dopiero mi coś zaleci. Aha.
No i przeczytała te badania i mówi tak, no ale po co jej tyle tych badań? Po co jej glukoza? Po co jej insulina? Ja sobie myślę, no tam insulina to jeszcze pomińmy, no rozumiem, że może chce zbadać tam poziom hormonów i dla mnie jest to na przykład zrozumiałe, no ale dobra, może ta lekarka uznała, że ta insulina to już jest za dużo, ale wydaje mi się, że glukoza to powinna jednak taką dietetyczkę interesować, prawda? Jaki my mamy poziom, czy my przypadkiem nie mamy za wysokiej tej glukozy, nie? Wydaje mi się, że jest to warte zbadania, zresztą w ogóle chyba jest to warte zbadania. No i więc ja jej tłumaczę, że no pewnie po coś jej to jest potrzebne. No ale tarczyca przecież pani robiła badania prawie 2 lata temu i było wszystko w porządku. Ja mówię, no ale to było 2 lata temu. Ja mówię, te badania, bo ja faktycznie te badania, które robiłam prawie 2 lata temu, ja dietetyczce wysłałam i no i ja mówię, no widocznie pani dietetyk chce świeże badania teraz, jak to się teraz ma po prostu. Ja mówię, poza tym ja jej też mówiłam o tych problemach z żołądkiem, chciała też, jakie tam mam, czy nie mam jakiegoś stanu zapalnego w organizmie. Ja mówię, no wydaje mi się, że to jest ważne. A ta kobieta mówi tak, że no nie, to jest zupełna bzdura, ona nie rozumie w ogóle, po co te badania tej pani dietetyk. No ewentualnie może mi zrobić morfologię i tam jakieś tam podstawowe. I no ale reszty to ona nie widzi w ogóle powodu. Ja mówię, no ale ja sobie to chcę zrobić prywatnie, ja rozumiem, że ja to muszę za to zapłacić, więc to, które nie może mi zlecić na kasę chorych, to żeby mi zleciła prywatnie. No ale to pani kupę pieniędzy zapłaci. No i zaczęła wyciągać taką listę. I ja mówię, że ja wiem, zdaję sobie sprawę z tego. Ja mówię, no ale ile to wszystko będzie kosztować? Koło 200 euro? No może nawet i 300. Ja mówię, no okej, no to dobra. No i ona tak czyta, czyta, a nie dawało jej to po prostu spokoju. Te badania nie dawały jej spokoju. I w końcu do mnie mówi tak, że no ale tarczycy to przecież pani nie musi badać, przecież tutaj ma pani 2 lata temu te wyniki pozytywne, więc po co to badać? Ja mówię do tej kobiety, ale 4 lata temu miałam negatywne. Już nie chciałam jej mówić, że sobie sama te tabletki odrzuciłam i sama się z tej tarczycy wyleczyłam w zasadzie. I ja już w to nie chciałam po prostu brnąć, bo wiedziałam, że to będzie jeszcze tylko większa katastrofa, że ta kobieta tego po prostu nie zrozumie.
I ona coś jeszcze do mnie, z jakąś jedną rzeczą do mnie wyskoczyła. Ja mówię, wie pani co, ale jak robiłam te badania, to wtedy mnie żołądek nie bolał. Ja mówię, wtedy ja robiłam z zupełnie innych powodów te badania, a teraz ja mam inne problemy i ja chciałam te badania zrobić. Wyobraźcie sobie, że ona mi nie dała skierowania na tamte badania. Więc zapytała się jeszcze, co to za dietetyk, więc jej odpowiedziałam, że to taka pani z Polski, to nie wiem, to żebym sobie w Polsce te badania zrobiła, to na pewno będę miała taniej. Skoro tak, ona nie uważa, żeby te badania były tej pani dietetyk potrzebne. No ale skoro ja mam te dolegliwości, no bo ja się jeszcze uparłam, że z tym żołądkiem. Ja mówię, dobrze, ja mówię, to co ja mam dalej robić z tym żołądkiem? Ja mówię, bo ja się na urlop wybieram i ja jestem uwiązana po prostu i z jedzeniem, i z toaletą, bo niestety ja po jedzeniu od razu muszę zawędrować do kibla, tak? No to ewentualnie możemy jeszcze wątrobę skontrolować. No może to będą kwestie wątrobowe. I tyle. Tyle porady lekarza, tyle pomocy lekarza w tym, że człowiek chce schudnąć. Niby uważają, że otyłość jest chorobą, ale jakoś nie bardzo chcą to leczyć, chociaż nie powiem, bo raz mi zaproponowali zastrzyki odchudzające. To było, nie wiem, już ze 3 lata, 4 lata temu, już jakiś czas temu, ja jeszcze wtedy nie miałam zielonego pojęcia o Ozempiku po prostu. I oni mi to zaproponowali, a ja sobie pomyślałam, Boże ludzie, ja się boję tabletki przeciwbólowej zażyć, a wy mi proponujecie jakieś nowoczesne zastrzyki na odchudzanie? Mi się to w głowie nie mieści, bo ja w ogóle uważam, że moja otyłość jest kwestią mojego zaniedbania i lenistwa troszeczkę. W sensie nie, że lenistwa, że się nie ruszam czy coś w tym stylu, tylko lenistwa, żeby się po prostu wziąć za siebie. W tym sensie. I nie wyobrażam sobie, żebym na to miała brać jakieś zastrzyki albo jakiekolwiek inne lekarstwa. Ja sobie zdaję sprawę, że część dolegliwości jest spowodowana tą otyłością. No i chcę z nią coś zrobić. Wreszcie chcę z nią coś konkretnie zrobić, bo próbowałam na własną rękę i nie wyszło. No ale niestety nie spotkałam się ze zrozumieniem ze strony pani doktor, wręcz spotkałam się z kpiną i takim lekkim sarkazmem, a może nawet nie lekkim. No i wyszłam stamtąd mega, może nie rozczarowana, chociaż trochę pewnie rozczarowana też, ale ludzie, mi się normalnie humor zepsuł na cały dzień, bo sobie myślę, to jest nie do wiary, jaki mur czasami przed człowiekiem stawiają inni ludzie, którzy normalnie powinni człowiekowi pomóc. Przecież lekarka nie powinna być wrogiem, przecież lekarka, wydaje mi się, powinna być przyjacielem człowieka, więc To byłam mega zdziwiona. W każdym razie zrobiłam te badania, zrobiłam od razu. Nie wiem, czy ja nie dzwoniłam, być może jutro, a jak nie, to najpóźniej w czwartek rano podejdę i odbiorę te wyniki i zobaczę, co tam mam w tych wynikach, które badania mi zleciła, a które muszę w Polsce zrobić. No i teraz mam delikatny kłopot, bo ja z dietetyczką jestem umówiona już na środę, więc muszę w poniedziałek rano, zaraz z samego rana gdzieś pójść i znaleźć jakieś prywatne laboratorium i te wyniki zrobić, te badania zrobić, no bo potrzebuję już wyniki na środę. Nie wiem, czy wszystkie wyniki można zrobić w jeden dzień, nie mam zielonego pojęcia. Będę się tam musiała w tych laboratoriach zapytać, dowiedzieć. I jak nie, to szukać takiego, który by mi to zrobił na drugi dzień albo ewentualnie na środę. W środę dopiero po południu mam to spotkanie z dietetyczką. Więc właśnie głównie w kwestii tych wyników i co tam się w ogóle w tym organizmie dzieje. Także takie rozczarowanie. No takie rozczarowanie. No. Szkoda. Szkoda. Ale no trudno. Tak, zresztą ja tutaj nie mam szczęścia do lekarzy, to już mówiłam 1000 razy. Ja sobie pamiętam w tamtym roku obiecałam, nie w tym roku, tak, w tamtym roku obiecałam sobie, że do kwietnia tego roku chodzę po lekarzach i więcej już nie, bo po prostu, bo nie, bo będę szła jeszcze ewentualnie, jak będę potrzebowała zwolnienie z pracy, bo będę chora w gorączce i tak dalej. A tak to po prostu po lekarzach nie będę chodzić. Nie, no niestety los chciał inaczej, że muszę być jeszcze przez jakiś czas pod kontrolą lekarską i muszę do tych lekarzy chodzić, co naprawdę idę zawsze z takim pozytywnym nastawieniem, że może akurat tym razem będzie okej i fajnie i w ogóle. I za każdym razem praktycznie jest taka ściana. No ale dobra, nieważne, to już było, minęło. Ja wczoraj nie nagrywałam tego filmiku i tego w ogóle tego nie opowiadam o tym wydarzeniu, bo stwierdziłam, że ja muszę ochłonąć i to przemyśleć, <clears throat> bo tak jak mówię, byłam zaskoczona, mega zaskoczona. Jeszcze na dodatek kuli mnie w obydwie ręce. Miałam taki problem, że mi tak słabo żyły widać. No i wkuli mi się w jedną rękę, pokręcili igłą, pokręcili, nic nie poleciało, no to wkuli mi się w drugą rękę. No ale dobra, na szczęście nie mam jakichś tam siniaków ani na jednej, ani na drugiej ręce, jest git. Wystarczy, że mam na nogach te siniaki. Tak, poza tym tyle. Spakowałam się w niedzielę. W niedzielę się spakowałam, udało mi się spakować, ale myślę, że w czwartek będę się przepakowywać. Czekam jeszcze do czwartku, dlatego że no niestety pogoda nas chyba nie rozpieści na tym urlopie. Ja się spakowałam tylko na, że tak powiem, lato.
Ale tutaj widzę, że takiego lata nie będzie. Może zimna nie będzie, ale niestety będzie padać, a w sumie na deszcz nie wzięłam nic. No ale chyba będę musiała coś przepakować. Paczki do Polski wysyłać nie muszę, bo nie mam co w tej paczce wysłać, bo się okazało, że wszystko mi się zmieściło do walizki. Mimo że biorę dużo rzeczy, bo część już w ogóle chcę zostawić w Polsce, ale się okazało, że nie mam tych rzeczy, które miałam. Wiem, że na pewno je miałam, teraz ich nie mam. I to jest tak, jak się żyje na dwa domy albo na trzy. I teraz nie wiem, czy ja je zostawiam u siebie, czy tam, gdzie jedziemy, czy w ogóle ja je wysłałam już wcześniej do Polski. Ja nie mam pojęcia, co się stało. W każdym bądź razie nie mam ani torby plażowej, ani ręczników na plażę, nie mam nic. Miałam tego pół szafy, nie mam. Nie mam pojęcia zielonego, gdzie to jest. No poszukam jeszcze oczywiście, jak do Polski pojadę, jak nie, to będziemy to musieli kupić przed tym wyjazdem nad morze. No, także spakowana jestem. Teraz jeszcze idę podrukować parę CV i listów motywacyjnych, które chcę w Polsce poroznosić do pewnych urzędów. Ja nie wiem, czy tak się szuka pracy, podobno nie, ale zaryzykuję, no. Nie będę siedziała z założonymi rękami i są wakacje, więc widzę, że nawet na tych portalach z ogłoszeniami pracy jest tej pracy teraz mniej, jest mniej tych ogłoszeń, ja sobie zdaję sprawę, to jest czas urlopowy, więc na razie nie ma jakiegoś takiego nawału, ale twardo szukam dalej. No i tyle. No i muszę jeszcze parę rzeczy tylko tam dopakować. Naszą kluseczkę, Neleczkę muszę dopakować. Jeszcze muszę jej wziąć kapok. Nie wiem, czy będzie nam się w ogóle dane kąpać w morzu, bo <laughs> tam też deszcze zapowiadają. Także zobaczymy. Ja 3 razy dziennie sprawdzam pogodę, nie? Naprawdę 3 razy dziennie sprawdzam pogodę z nadzieją, że Boże, może coś tam zmienili, może się coś zmieniło, może faktycznie nie będzie lało, ale niestety. Niestety. No, także mam jeszcze jeden zaległy film, trochę śmieszny, ze zdjęciami do CV, ale nie mam czasu go teraz montować. Po prostu nie mam czasu przed tym urlopem, muszę się zająć troszeczkę innymi sprawami. Teraz już jest godzina 20, a dopiero do domu przyszłam po spacerze z Nelką i muszę jeszcze parę rzeczy zrobić. Być może nawet jeszcze do sklepu pojechać, bo nie wiem, czy mam tusz do drukarki.
Albo czy mam wystarczająco tego tuszu raczej, więc stwierdziłam, że na wszystkie wiadomości, w sensie komentarze zaległe, bo mam też zaległe komentarze i wiem o tym, na wszystkie właśnie zaległe komentarze poodpowiadam z pociągu już, jak będziemy jechać, będę miała dużo czasu. Mam nadzieję, że internet jako taki będzie i wtedy też chyba zmontuję właśnie ten film o tym CV, a raczej o tych zdjęciach i wtedy go dodam, taki opóźniony, ale tak to chyba zrobię, bo nie będę siedziała po nocach, bo jakoś stawiam na sen ostatnio i dobrze mi to idzie. Poza tym zmieniłam sobie troszeczkę, jeżeli chodzi o jedzenie. I co zauważyłam, że jeżeli jem mięso bez warzyw, to się zdecydowanie lepiej czuję. Na przykład dzisiaj, albo jeżeli jem mięso i tylko taką naprawdę cokolwiek, że tak powiem, tych warzyw typu jakiś kawałek ogórka, czy tam dwa ogórki kiszone, to jest okej. Natomiast dzisiaj zjadłam mięso z tłuszczykiem i dwa jajeczka do tego. Bo to tak się staram, żeby to białko dobić tyle, ile mam. Tłuszczu nie jem na razie tyle, ile mam ze względu na te biegunki, więc tego tłuszczu trochę ograniczam, żeby jeszcze bardziej nie obciążać może trzustki, może faktycznie tej wątroby. Stwierdziłam, że tego tłuszczu troszeczkę ograniczę. I no i właśnie tak jak mówię, nie jadłam dużo warzyw i było wszystko ok. Natomiast dzisiaj tak mi się naskładało tych warzyw, bo tak co wzięłam do pracy, to zostawiłam. No i dzisiaj tam miałam kalarepę, dzisiaj miałam pomidorki koktajlowe i dzisiaj miałam kawałek ogórka do obiadu i jeszcze miałam figi. Fig nie zjadłam, od razu mówię, figi dostałam. Figi dostałam od mojego klienta rano i tak, i zjadłam na obiad, zjadłam to mięso z tymi jajkami i z tym tłuszczem, z tym masłem i czułam się bardzo dobrze. W ogóle muszę powiedzieć, że cały dzień coś za mną chodziło. Sama nie wiedziałam, na co mam ochotę, nie? Nawet nie miałam ochoty na słodkie, bo to nie o to chodzi, ale sobie myślę, a może bułkę, a może precelka, a coś, po prostu sama nie wiedziałam co, na pewno to było węglowodanowe. No ale dotrwałam do obiadu, zjadłam ten obiad i przeszło mi wszystko. Ale za jakiś czas głowa pracuje i sobie myślę, a może ja pojadę po pracy do Lidla i tam jest taka dobra czekolada. No ale przypomniałam sobie, że mam te pomidorki, przypomniałam sobie, że mam tą kalarepę. No i sobie zjadłam tej kalarepy. Sobie zjadłam chyba z 5 tych pomidorów, ludzi. Ja do tej pory wytrzymać nie mogę na ten żołądek. No tak żałuję, bo ja się tak dobrze czułam. A po zjedzeniu tych warzyw po prostu lipa. No lipa. Więc stwierdziłam, że dojem jeszcze to, co mam w lodówce, to dojem, no bo na ten urlop jedziemy, ale mega się cieszę, bo na urlopie, z racji tego, że nie mamy kuchni, to czeka nas grill <laughs> na działce na dodatek i to jeszcze na świeżym powietrzu, pod chmurką, więc po prostu jak jaskiniowcy, powrót do natury, więc tam nie mam zamiaru się rozkładać z jakimiś sałatkami, cudami, nie wiadomo czym, właściwie być może, że ogórki kiszone sobie przyniesiemy od mamy Mariusza, może jak dostaniemy. I tyle. Dzisiaj rano chyba to było, Mariusz przebąkiwał, że on tak chce bardzo na tą dietę keto przejść, on by tak bardzo chciał na tą dietę keto przejść, bo on się tak bardzo dobrze czuł na tej diecie, ale jeszcze ciągle wszędzie tyle pokus, że chyba nie da rady, więc ja mówię, no w Polsce będziesz miał okazję, tak? W Polsce będziesz miał okazję, a raczej nawet, no to znaczy przymus nie, bo zawsze może lecieć po bułkę do sklepu, nie? Nikt mu nie zabroni. Lodówkę mamy, więc też może sobie kupić jakieś tam różne rzeczy do tej lodówki. W każdym razie, ale ja mówię, akurat w Polsce te 2 tygodnie to jest dobry czas, ja mówię, nad morzem możemy jeść ryby, bo czemu nie? Więc no zobaczymy, jak to będzie. Schudłam kolejny kilogram, bo się ważyłam dzisiaj, bo mi baterie w wadze wysiadły, nie miałam baterii, teraz już baterię sobie wymieniłam, więc się ważyłam, schudłam kolejny kilogram. I jakoś tak po twarzy nie bardzo to widzę. Jakoś tak cały czas gdzieś tutaj tego wszystkiego jest pełno. Nawet nie widzę tak po sobie za bardzo, natomiast bardzo widzę po moim uniformie w pracy. To widzę. On się zrobił szerszy już nie tylko w brzuchu, ale zrobił się też szerszy tutaj w barkach i nawet miałam sobie dzisiaj po pracy przymierzyć, bo tam mam jeszcze jeden uniform, który jest mniejszy chyba numer, albo może i nawet 2 numery, mniejszy od tego, który teraz noszę i tak sobie pomyślałam, że skoro tamten jest za szeroki, to może już ten następny będzie dobry. Ale kurczę, zapomniałam, jakoś tak szybko wyszłam z pracy, przebrałam się i zapomniałam przymierzyć, tam w szafce mam ten uniform. A jak będę miała czas jutro, to przymierzę tak z ciekawości, ile mi jeszcze do tego uniformu brakuje.
No, to też będzie taki krok fajny i taka motywacja, nie? Dobra, kończę ten wywód, zbieram się do sklepu. Nie, najpierw sprawdzę, czy mam ten tusz, bo nie będę niepotrzebnie jechała. I biorę się tutaj jeszcze za delikatną robotę. Mam półtorej godziny niecałe. No, niecałe, bo tak pół do dziesiątej chcę iść pod prysznic i tak koło dziesiątej chcę już być w łóżku. No zobaczymy, czy mi to wyjdzie. Raz mi wychodzi, raz mi nie wychodzi, ale tak staram się i dążę do tego. No dobra. Odezwę się chyba już na urlopie, myślę. Chyba że coś się jeszcze wydarzy w tygodniu, ale myślę, że kolejny film pojawi się dopiero w weekend. I później z urlopu zobaczymy, jak to będzie z tymi filmami. Być może będą częściej, dlatego że nie chcę brać laptopa i pewnie będę montowała to wszystko z telefonu, więc pewnie będę montowała częściej, bo z telefonu trochę ciężej się montuje te filmy. Ta obróbka cała jest trochę cięższa, więc to chyba, że z tableta biorę. Muszę zobaczyć, aha, ale jak... Muszę zobaczyć, jak to będzie działać wszystko. Ale tak czy tak na pewno filmy będą. No, chciałabym 2 razy w tygodniu, a najrzadziej to raz. A może się jeszcze odezwę, co tam mi w wynikach wyszło. Zobaczymy. To wszystko zależy od tego, jak będę z czasem stała przed tym urlopem, bo na razie raz, że mam dużo pracy, a dwa, że mam jeszcze tutaj takiego trochę przed tym urlopem załatwiania różnych rzeczy, bo parę rzeczy po prostu muszę stąd do Polski przenieść, czyli właśnie dokumenty i to i tamto. Więc muszę się dobrze zastanowić nad tym i skupić. Dobra, kończę. Życzę wszystkim miłego dnia lub miłego wieczoru i do zobaczenia w następnym filmie.